Dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku. Ten nie. Ten nie. Ten również nie. Ale za to ten tak. A dlaczego tak? Ano dlatego, że wylatuję i muszę zabrać jakiś plecak. Co nie znaczy, że te wszystkie trzy plecaki pozostałe są złe. Tak nie jest. Są fantastyczne. Czasami ludzie pytają się, co zabieram na wyjazd, więc zapraszam. Plecak, który pokazałem jako ostatni, który zabieram, za chwileczkę Wam przedstawię i opowiem, dlaczego leci ze mną. Ten plecak nie leci ze mną, dlatego że jest za mały, chociaż być może bym się zmieścił, ale aktualnie potrzebuję ciut większego plecaka, ciut większy plecak, dlatego no, ten odpada. Ale na inne wyprawy jest fantastyczny, o czym opowiem innym razem. Ten plecak no, jest super, służył mi przez wiele lat, ale niestety cały środek jego się zużył i no, musiałbym troszkę pokombinować z tymi wszystkimi wnętrzami od innych plecaków, a nie mam na to zbytnio aktualnie czasu i dlatego po prostu wcześniej musiałem już innym razem kupić sobie ten ostatni plecak. Ale ten jest fajny, mam go chyba z 5 lat i naprawdę jest w super stanie. Muszę odnowić mu tylko wnętrze. Nie zabieram go tym razem, no bo mam nowy plecak. Ten plecak natomiast nie leci ze mną, no bo nie potrzebuję zabrać aż tylu rzeczy, tym bardziej, że lecę samolotem, no i trochę chyba nie trzyma wymiarów bagażu podręcznego, aczkolwiek podróżując nie tylko na liniach europejskich, ale nawet azjatyckich, widziałem, że ludzie latają z takimi plecakami jako podręcznymi. Także nie wiem, jak to jest dokładnie w przepisach, no ale ja wolę się trzymać, żeby mojego sprzętu mi nie zarekwirowano. Także ten plecak jest super, głównie biorę go na dronotripy, kiedy na przykład nie jadę swoim samochodem, tylko jadę czyimś autem i muszę się skompresować z bagażami, z walizkami. To naprawdę plecak jest pojemny, fantastyczny. Mógłbym powiedzieć, że uwielbiam go, ale naprawdę go bardzo lubię. Ostatnio miałem przyjemność lecieć do Tajlandii, no i były tam jakieś takie bardzo rygorystyczne Przepisy dotyczące plecaka w niektórych liniach. No, musiałem się przesiadać kilka razy, więc stwierdziłem, żeby nie narobić sobie kłopotu, wezmę plecak pasujący do wszystkich przepisów. Oczywiście później się to specjalnie nie sprawdziło, bo latali ludzie z wielkimi plecakami, z troszkę większymi, no i ja z tym mniejszym. Niemniej jednak bardzo spodobał mi się ten plecak, mimo że kupiłem go trochę na wariata. Nie jest to żaden film sponsorowany. Chcę Wam tylko pokazać, co zabieram tym razem na wylot do jednego z krajów. Przede wszystkim zabieram ze sobą laptopa, który wiadomo, no, musi ze mną jechać, ponieważ mam swoją pracę i czasami wyjazd to nie jest mój urlop, tylko po prostu no, mam swoje obowiązki i mając swoją firmę, trzeba mieć zawsze takie rzeczy pod ręką. Tu jest super kieszonka na super sprzęt, gdybym chciał obejrzeć coś w mniejszym stylu niż na przykład na laptopie w samolocie, albo po prostu dać dziecku, żeby był spokój. Tak, wiem, wiem, psychologowie już się odzywają. Tu natomiast jest miejsce na wszystkie bilety i inne pierdółki. No wiadomo, każdy może dać sobie coś innego. Ja zazwyczaj tutaj sobie daję bilety. Co zabieram ze sobą i co jest oczywiste, to ten oto dron. Dlaczego zabieram tego, a nie mojego dużego 3 Pro? A to dlatego, że w Turcji drony powyżej 500 gram muszą być prawdopodobnie rejestrowane i zgodę trzeba uzyskać na kilka tygodni wcześniej, dlatego biorę tego drona, ponieważ na niego nie trzeba żadnej zgody. Podobno. Czy mi go skonfiskują na lotnisku, tego nie wiem, no ale wolę stracić tego drona niż tego dużego, co jest oczywiste. Jak leciałem do Tajlandii, to w biurze podróży powiedzieli mi, że w ogóle nie wolno przewozić dronów na liniach lotniczych pomiędzy Singapurem a Bangkokiem i tak dalej, i tak dalej, więc nie wziąłem dużego drona. No wiadomo, że wolę stracić tego mniejszego, no ze względu oczywiście na cenę. Zapytałem się przed wylotem kogoś, kto kręci dronem w Tajlandii. Powiedział, że nie ma żadnych przeszkód. No ale dopóki nie spróbujesz, sam się nie dowiesz, także wziąłem tego małego, nie było żadnych przeszkód.
Więc ten dron będzie ze mną. Oczywiście tu jest kontroler w takiej wersji. No i co? Dlaczego mam taki, a nie pod telefon? No, mój pierwszy Mavic Air był podczepiany pod telefon. Trochę było dla mnie jakichś różnych komplikacji z kabelkami i tak dalej. Mogę sobie na niego pozwolić. No jest o wiele, wiele lepszy niż telefon, także... A! Jedna rzecz, która jest minusem w tym, no to ten kontroler nie ma, znaczy ma Wi-Fi, ale dopiero jak się podłączy pod telefon, no i nie za każdym razem pojawia mi się mapa. Nie wiem, jakoś tego specjalnie nie sprawdzam, ale może macie jakąś radę, jak to zrobić, żeby zawsze była mapa, nie podłączając się do Wi-Fi, GPS-a i tak dalej. Kolejną rzeczą, jaką biorę ze sobą, to ten aparat. Dlaczego ten aparat, a nie inny? Mam jeszcze innego Soniaka, ale tamten Soniak, mimo że jest lepszy niż ten, to nie ma jednej, ale to bardzo istotnej rzeczy. Tego. I to robi oczywiście dla ludzi, którzy chcą nakręcać odcinki, świetną robotę. Ekran jest no przesuwny w każdą stronę, także widzę, co nagrywam i z tego względu biorę ten aparat. Nawet nie po to, żeby nagrywać też już same odcinki, ale nawet jak idziesz, to z rodzinką fajnie jest widzieć, co kręcisz, a nie tylko być narratorem całej opowieści. Do tego biorę obiektyw. Jaki to jest obiektyw, bo już nawet nie pamiętam. O, filtr ND oczywiście tutaj mam 1,5 do 5 przysłon. A ten obiektyw to jest 10-18, czyli dosyć szeroki, ale biorę jeszcze, ten obiektyw ma chyba stabilizację, już nawet nie pamiętam, no musi mieć raczej, ale biorę jeszcze ten, który jest o szerokości 7,5. Piękny obiektyw. Jedynym minusem jest to, że on nie ma stabilizacji i wpada do niego bardzo dużo słońca, więc trzeba odpowiednio kadrować. Jest taka przysłonka tutaj na niego, ale aktualnie nie mam filtra ND, który pozwoliłby przymocować. Nie mam jakiejś tam redukcji na pierścieniach, żeby przymocować tą osłonkę, że tak powiem, przed słońcem, także tym razem osłonki przed słońcem nie biorę. Muszę gdzieś to dokupić. To taka pierdółka, ale ten obiektyw jest świetny, bardzo mi się podoba, no jest okropnie szeroki. Oczywiście biorę ładowarkę i baterię, ale nie biorę tego w takim stanie. Mam jeszcze safety bag, który jest w domu, no i oczywiście te baterie wkładam do tego pojemniczka.
No bo takie są wymogi linii lotniczych. Nigdy nie miałem w żadnym samolocie żadnych problemów z tym safety bagiem. Jeżeli jesteś długo w podróży albo masz być bez prądu, no to ten powerbank zrobi świetną robotę. Ja zabieram ten powerbank dla siebie. On ma 20 tysięcy miliamperogodzin i no to trzeba sprawdzać w odpowiednich liniach lotniczych, czy mieścisz się w normie. Ja teraz nie wiem aktualnie, jaka jest norma w tych liniach, w których ja lecę, ale na przykład jak leciałem z Berlina do Singapuru, czy z Singapuru do Bangkoku, czy z Bangkoku jeszcze gdzieś dalej, to najbardziej sprawdzali mi powerbanka. Nie wiem dlaczego. Nie drona, nie inne baterie, nie zegarki, nie telefony, nie kamery, tylko to, czy mieszczę się w normie. Mam jeszcze drugiego, troszkę mniejszego, to daję podróżnikom, którzy podróżują ze mną. I albo oni z tego korzystają, no albo ja, jeśli wyczerpię tego, chociaż nieczęsto mi się to zdarza. Nie zabieram wielu rzeczy, bo limit wagowy jest ograniczony. Ten plecak w ogóle waży chyba 2,5 kilo, a do 5 kilo czasami są restrykcje. No to jest w ogóle dla mnie trochę absurd, ale no, z doświadczenia, które odbywałem całkiem niedawno, wiem, że nawet jak masz 8 kilo, to nikt nic nie robi, ewentualnie tam coś trzeba po prostu dopłacić, ale mi się nie zdarzyło, a miałem trochę plecak przekroczony. Nie polecam, lata się tak na własne ryzyko. Ja jestem świadomy tego, co robię. Kejsik Peli na karty. Gdyby karta mi się skończyła, no to wiadomo, co z tym się robi. I dwa filtry ND, 77 mm na obiektyw. No i tutaj oczywiście ilość przysłon. I tak naprawdę to jest w sumie tyle. Tu jest tripod i to, ale tego nie zabieram już ze sobą. Ja mogę to uznać za rzecz niebezpieczną. Nie wiem jak celnicy i cała obsługa, dlatego pakuję to do bagażu rejestrowanego. Jest tutaj jeszcze jedna kieszonka, w której oczywiście pakuję jakieś swoje podręczne rzeczy i w zasadzie to tyle. Z takim sprzętem lecę. Aha, no jeszcze Insta, ale czy z tego Insta tak naprawdę korzystam? Korzystałbym, gdyby montaż był łatwiejszy, jednak uważam, że materiał z tej kamery montuje się podwójnie. Czyli to, co tutaj się nagra na dwóch obiektywach, No, trzeba zmontować klatkami kluczowymi, a potem wmontować to do kolejnego filmu. Więc jeżeli masz 80 plików z tego, to 80 plików musisz poustawiać na klatkach kluczowych, jak ma przebiegać kamera. Następnie wrzucasz to na linię montażową, która jest pomieszana na przykład z plikami z tej kamery. Albo z drona. No, pokazuję kontroler, ale jest to część drona. Także podwójna robota. Jak ktoś lubi się bawić, ma czas, to spoko. Ale takie na przykład na Instastory, szybkie jakieś, całkiem w porządku. Ok. No i co? To by było na tyle. Chyba. Rzeczą oczywistą jest to, że biorę oczywiście filtry ND do mojego drona. No ale to chyba jest wiadome. Ale to, że to jest wiadome, to nie dla wszystkich może być wiadome, że przydaje się takie coś też. I w zasadzie te trzy wejścia starczą mi. Ja jeszcze w bagażu rejestrowanym biorę jedną większą na same USB-C. Co kto potrzebuje, no ale to jest rzecz, uważam, niezbędna. A nawet nie tylko jedna, tylko dwie. Co najśmieszniejsze, taka ciekawostka. Nie pamiętam, na którym to drone tripie było. Nawet to chyba nie był drone trip, tylko to było, wiem, wycieczka do Słowenii, Węgier i jeszcze zahaczyliśmy o Włochy. No i zdarzyło się tak, że wjechaliśmy do jakiegoś domu pana Włocha, który miał całkowicie inne kontakty i nie dało się nic naładować. Niezbędną rzeczą, jaką mam praktycznie przy każdej podróży, jest ten oto uchwyt na moją kamerę bądź aparat. Peak Design, świetna sprawa. Wpinam sobie, o tutaj na ramię kamerkę. Jeśli potrzebuję, to cyk, wypinam kamerę i kręcę co potrzeba. Nie muszę za każdym razem sięgać do swojego plecaka, tylko to już jest odpowiedzialne za ten świetny, krótki manewr. A jeszcze jedna rzecz. Ten plecak ma otwieranie tutaj z boku. Niby są to szybkie kieszonki, ale szczerze powiem Wam, że no, o ile aparat bym wyciągnął, to te rzeczy mogłyby mi wylecieć. Ja z tego jakoś specjalnie po prostu zwyczajnie nie korzystam. Może jestem zbyt mało profesjonalny. Ale plecak pierwsza klasa.
To mógłby być koniec, ale skoro ten plecak jest taki fajny, to nie jest to koniec, bo chciałbym powiedzieć, że ma jeszcze tutaj fajne dwie kieszonki z boku, w których można włożyć sobie coś. Ja tutaj na przykład mam kabel. Wiadomo, że ja jestem ograniczony kilogramami, którymi mogę przewieźć, dlatego nie daję tutaj jakoś specjalnie rzeczy. Zresztą nie mam też potrzeby już wozić nic więcej ze sobą. Tu na przykład można sobie dać o jakąś apteczkę i w zasadzie tyle. Fajną rzeczą jest to, że tu jakbym chciał się powspinać, to wiecie, tą białą kredę daję sobie tu i wspinam się po ściankach. No dobra. Fajny pojemnik na picie albo na coś innego, który sobie sam montujesz. A tutaj na przykład jak gdzieś jadę, to wkładam drona i stąd wyciągam. No i w zasadzie to tyle. To jest szybki, że tak powiem, podręcznik, dostęp do mojego tripoda, no i jakiś tam to jest właśnie to miejsce na szczoteczkę do zębów i pastę, żeby się odświeżyć podczas lotu. Albo na przykład na skarpetki, majtki, koszulkę, czy kto co tam woli. Także udanej podróży Wam i sobie i tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.